Dzień dobry. Gościem kolejnego odcinku podcastu nadwiślańskiego jest Roman Szaro, egzaminator Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu, główny specjalista do spraw szkoleń i bezpieczeństwa ruchu drogowego w tym ośrodku, a także były naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali w dużej mierze na temat punktów karnych i tego, w jaki sposób można się ich pozbyć, można je zredukować, jeżeli już się taka sytuacja zdarzy, że ich się trochę na koncie zgromadzi, będąc kierowcą. I chciałbym zacząć od tego, od potwierdzenia w zasadzie zasady. Polskie prawo dzisiaj przewiduje wciąż, że jeżeli zgromadzi się więcej niż 24 punkty karne, to wtedy zostanie się skierowanym na powtórny egzamin, prawda?
Tak, dokładnie. To się nie zmieniło od początku, a punkty karne mamy już od 1993 roku. Ta zasada 24 punktów karnych obowiązuje nas do dzisiaj i przekroczenie tego limitu skutkuje tym, że Komenda Wojewódzka wysła taką informację do starosty, a starosta kieruje kierowcę na egzamin kontrolny. Przed takim egzaminem kontrolnym oczywiście jeszcze dodatkowo trzeba wykonać badania psychologiczne.
Wyjątkiem są młodzi kierowcy, którzy nie mają prawa jazdy, mają prawo jazdy krócej niż rok, prawda?
Tak, dokładnie. Osobami, które nie mogą skorzystać z tego szkolenia, są właśnie osoby, które mają prawo jazdy do jednego roku. Z szkolenia korzystają tylko ci, którzy mają prawo jazdy powyżej jednego roku. No i oczywiście w dniu szkolenia suma punktów na koncie nie może im przekraczać 24. I co ważne, w razie czego również muszą być zapłacone mandaty za wykroczenia dotyczące punktów, które mają być skasowane.
Mhm. Jeżeli chodzi o punkty, to tutaj padła ta informacja, że już ponad 30 lat one funkcjonują, natomiast kiedyś było troszkę inaczej. Kiedyś tych punktów było niewiele za poszczególne wykroczenia i tak naprawdę chyba trzeba było być takim kierowcą, który ciągle, ciągle gdzieś tam te przewinienia powtarza, żeby zgromadzić 24 punkty, natomiast dzisiaj po zmianach w przepisach jest już powiedzmy dużo prościej stracić.
No generalnie system punktów karnych działa w różnych krajach na całym świecie i to jest jak gdyby taki dodatkowy element, który dyscyplinuje kierowców, bo same mandaty sprawy nie załatwiały, jak się okazało. Kierowcy, których było stać na mandaty, po prostu płacili, płacili i sobie nic nie robili z wykroczeń, które popełniali. Natomiast punkty już bardziej dyscyplinują. Na początku przy poszczególnych wykroczeniach te punkty były dużo niższe niż w chwili obecnej, ale też no, pewne wykroczenia nie stanowiły tak wielkich zagrożeń jak dzisiaj.
Klasycznym przykładem niech będzie korzystanie z telefonu komórkowego podczas jazdy, którego trzymamy w ręku.
Tak.
Kiedyś telefony nie były problemem, bo ich nie było. Później, kiedy kierowcy zaczęli je w samochodach przewozić, używać, zauważono, że przyczyniają się, korzystanie z tego telefonu przyczynia się do stwarzania zagrożeń.
Mhm.
I przepis właśnie powstał, który zabraniał korzystania z telefonu i były przypisywane 4 punkty. Na dzień dzisiejszy jest to punktów 12, a więc połowa z limitu 24.
Mhm. No dzisiaj w ogóle jest też tak, że kiedyś tylko się dzwoniło ten telefon ewentualnie przy uchu, jak już się pojawił, a dzisiaj jeszcze jest to, że ludzie patrzą w te telefony, coś tam sobie klikają, prawda?
Właśnie przypominam i zwracam uwagę, że przepis mówi o zakazie korzystania z telefonu, nie rozmawiania, korzystania.
Mhm. Nie.
Więc przykładowo ktoś jadąc ma telefon obok, jakiś sygnał usłyszy i odruchowo podniesie słuchawkę, żeby zobaczyć, co się dzieje.
Mhm.
I to już jest podstawa do ukarania.
Nie trzeba już trzymać telefonu przy uchu, tak jak to się wydawało kiedyś, że wtedy, prawda, policja zatrzymuje, kiedy widzi, że ten telefon jest w tej pozycji, tylko po prostu jakikolwiek inny kontakt z tym telefonem, powiedzmy, no, nieodpowiedni, może skutkować.
W ręku. Dokładnie. Dokładnie. Korzystanie z telefonu, którego trzymamy w ręku.
Mhm. Okej. Za co najłatwiej dzisiaj złapać punkty karne? I druga część tego pytania będzie dotyczyła tego, za co najwięcej tych punktów można złapać, bo są takie przewinienia dzisiaj, które tak naprawdę i 15 punktów można zdobyć.
Osoby, które trafiają na kursy edukacyjne, podczas rozmów właśnie stwierdzają, że te punkty najczęściej są łapane przez przekroczenie prędkości, rozmowa przez telefon komórkowy oraz kolizje drogowe. To są takie chyba trzy najczęściej spotykane tutaj przyczyny.
Mhm.
No, najwyżej punktowane są te wykroczenia w obrębie przejść dla pieszych, czyli wyprzedzanie na przejściu dla pieszych 15 punktów, wyprzedzanie w miejscu, gdzie jest zakaz wyprzedzania 15 punktów, niestosowanie się do sygnalizacji świetlnej, przejazd przez skrzyżowanie przy czerwonym świetle 15 punktów.
Mhm.
No, telefon komórkowy, jak wspomniałem, 12. Także no, jest duża rozpiętość, jeżeli chodzi o liczbę punktów karnych, natomiast wysokość tych punktów jest uzależniona od ciężaru wykroczenia.
Mhm.
Im większe zagrożenie wykroczenie stwarza, tym większa liczba punktów karnych. I prawda jest taka, że czasami można całe życie jeździć bezpiecznie, zgodnie z przepisami, ale polskie prawo przewiduje taką możliwość, że jak dojdzie do zbiegu wykroczeń, to punkty mogą być sumowane.
Tak. Mhm.
I przykładowo, jeżeli ktoś odruchowo gdzieś sięgnie po telefon i nawiąże jakieś połączenie, będzie korzystał z telefonu, a jednocześnie wyprzedzi na przejściu dla pieszych, za przejście 15, za telefon 12, 27. Także zerowe konto tutaj nikomu nie pomoże, będzie musiał odbyć egzamin kontrolny.
Mhm. No i wtedy już no, nie będzie możliwości właśnie nawet tutaj zredukowania punktów, do czego zaraz przejdziemy.
To są takie rzadkie przypadki, ale się zdarzają.
Ale zdarzają się.
Dokładnie.
Kasowanie punktów karnych po roku wciąż obowiązuje, ale tu jest taki jeden ważny szczegół w tym wszystkim, prawda?
Tak, dokładnie. Spotykamy się z kierowcami, którzy błędnie interpretują ten przepis, więc warto przypomnieć, że w przypadku postępowania mandatowego punkty karne dla kierowcy stają się aktywne dokładnie w chwili przyjęcia tego mandatu. Kiedy bierzemy do ręki mandat, podpisujemy jego odbiór, mandat staje się prawomocny i od tego momentu, od tego dnia, od tej godziny należy się liczyć już z przypisanymi punktami karnymi.
Mhm.
Natomiast te punkty kasują się po roku od dnia zapłacenia mandatu. Dlatego tak najkorzystniej w tej sytuacji, mimo wszystko niezbyt komfortowej, jest zapłacić od ręki w tym samym dniu, żeby jak najszybciej ten proces kasowania się rozpoczął.
Mhm. Mhm. No bo zdarzają się tacy kierowcy, którzy dostają mandaty i później nawet gdzieś tam czekają, aż im komornik powiedzmy przyjdzie, bo oni mandatów jakby z zasady nie płacą samoistnie, a to może skutkować kiedyś tym, że tak naprawdę to wydłużenie, czy nawet takie po prostu, że zapłacę jutro, będzie problematyczne, bo się nam przedłuży ten czas.
Tak, każde wydłużenie zapłaty o miesiąc skutkuje przedłużeniem o miesiąc aktywnych punktów karnych.
Mhm. Padło takie stwierdzenie, że w momencie przyjęcia mandatu te punkty karne są naliczane. Ja w takim razie chciałem zapytać o to, czy dobrze rozumiem, że jeżeli nie przyjmujemy mandatu, prosimy o to, żeby wniosek został skierowany do sądu, nie zgadzamy się na miejscu na przyjęcie mandatu, to wówczas otwiera się takie okienko czasowe, które powoduje, że mamy czas, zanim ta sprawa się odbędzie, na to, żeby zredukować liczbę punktów karnych. Mówię na przykład o takiej sytuacji, kiedy ktoś jest na przykład zawodowym kierowcą, złapał gdzieś te punkty i nagle no, komplikuje mu to życie strasznie. To taka furtka w przepisach, z tego co rozumiem, jest.
Ostatnia zmiana w rozporządzeniu, które reguluje sprawę punktów karnych, daje taką możliwość. Ja tylko przypomnę, że w poprzedniej wersji szkolenie byłoby nieskuteczne, jeżeli w dniu szkolenia ktoś na koncie miał sumę punktów, która przekraczała bądź przekraczałaby 24.
Mhm.
Czyli brane były pod uwagę nie tylko wpisy ostateczne, czyli punkty, które wiązały się z prawomocnym mandatem, z prawomocnym wyrokiem, ale również brane były pod uwagę wpisy tymczasowe, czyli chodzi o punkty, które wisiały w związku z sprawą, która jeszcze się nie rozstrzygnęła.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy szkolenie byłoby nieskuteczne, gdyby w dniu szkolenia suma punktów przekraczała, czyli liczą się tylko wpisy ostateczne. Czyli potwierdzam to, co pan powiedział i tak dla przykładu powiem. Jeżeli bym jechał mając na koncie 20 punktów karnych, przekraczam prędkość i policjant informuje mnie o nałożeniu mandatu karnego i słyszę, że będzie nałożonych również przypisanych mi 6 punktów karnych, to mam prawo do odmowy przyjęcia mandatu.
Mhm.
I potem przede wszystkim sprawdzam sobie, kiedy mi się automatycznie po roku punkty kasują najstarsze, bo sprawa w sądzie odbędzie się jutro, pojutrze.
Mhm. Tak.
Jeżeli to jest zbyt długi termin na oczekiwanie, to wtedy mogę skorzystać z opcji właśnie szkolenia, gdzie najstarszych 6 punktów zostanie mi wykasowanych, a kiedy sprawa w sądzie się zakończy, to punkty staną się aktywne dopiero z dniem uprawomocnienia się wyroku. Więc jest to taka furtka, Ja tutaj rozumiem, że niektórzy korzystają z tej opcji.
Mhm.
Tu szczególnie, że tak powiem, korzystają z tego kierowcy, którzy żyją dzięki temu, że mają prawa jazdy, bo to jest ich praca, prawda, na drodze, a nie wszyscy sobie zdają sprawę, jakie są konsekwencje egzaminu kontrolnego.
Tak. No ja tak trochę czytam ten przepis, który pozwala na to właśnie chyba w ten sposób, że to nie jest o tyle przepis, który gdzieś tam ktoś przegapił i zachęta do jakiegoś, powiedzmy, kombinowania, ale właśnie chyba taka furtka, która pozwala no właśnie między innymi zawodowym kierowcom, że jest jeszcze jednak taka możliwość, żeby gdzieś tam mimo za popełniony już grzech, wykroczenie, gdzieś tam odpokutować troszkę w inny sposób, czyli na tym kursie redukującym punkty.
No zresztą chyba zupełnie inna motywacja w przypadku takich osób występuje, bo oni no, po prostu walczą o swój byt, o chleb, o utrzymanie swojej rodziny.
Mhm. Tak.
I tutaj właśnie warto zauważyć, że egzamin kontrolny, jeżeli zostaniemy taki egzamin skierowany, obejmuje każdą kategorię prawa jazdy oddzielnie.
Mhm.
Więc proszę sobie wyobrazić sytuację człowieka, który jeździ całe życie zawodowo samochodem ciężarowym z przyczepą.
Tak.
Polskie prawo, ustawa o kierujących nie dopuszcza, aby mieć prawo jazdy kategorii C, nie mając kategorii B.
Tak.
Więc egzamin kontrolny w takim przypadku rozpoczynamy od teorii na kategorię B. I tak naprawdę, żeby wrócił taki człowiek do pracy, musi przynajmniej 5 razy przystąpić do egzaminu, bo to jest pierwszy egzamin teoria kategoria B, drugi praktyka kategoria B, trzeci teoria kategoria C, czwarty praktyka kategoria C i ostatni piąty praktyka C plus E.
Mhm.
Czas, pieniądze, no i życzę każdemu, żeby zdał za pierwszym razem.
No właśnie, bo tutaj tak, każdy z tych egzaminów kosztuje, zarówno teoretyczny, jak i praktyczny. No nie zawsze zdamy za pierwszym razem i też chyba nie da się pójść do ośrodka egzaminacyjnego i za jednym zamachem zdać 4 egzaminów jednego dnia, prawda? To się rozciąga w czasie dość mocno.
No nie, niemożliwe. To nie da się tak załatwić w jednym dniu. Na każdy egzamin jeden dzień oddzielnie trzeba sobie przyliczyć.
Szkolenia redukujące punkty karne można odbywać raz na pewien okres czasu, prawda?
Dokładnie. Nie częściej jak raz na pół roku. Takie szkolenia, informacje o takich szkoleniach oczywiście można znaleźć na naszej stronie internetowej w zakładce kursy szkolenia. Obowiązuje nas zasada wynikająca z rozporządzenia, że grupa szkoleniowa nie może przekraczać 15 osób, więc decyduje kolejność zgłoszeń.
Mhm.
Osoby takie są informowane o dacie, godzinie szkolenia. Szkolenie takie trwa 8 godzin zajęć teoretycznych, oczywiście każda godzina lekcyjna, czyli 45 minut.
Mhm.
I po części teoretycznej mamy część praktyczną, czyli każdy z uczestników będzie musiał dwukrotnie wykonać hamowanie awaryjne, pierwsze z prędkości 30 na godzinę, drugie przy prędkości 50 km na godzinę. I po tym wszystkim dokumenty są podpisywane i wysłana informacja o odbyciu takiego szkolenia przez osobę.
Tak, cofając się jeszcze do czasu, zanim skierujemy się tutaj na kurs redukujący punkty karne, to chciałem zapytać właśnie, kiedy warto o tym pomyśleć, bo tak na logikę myśląc, pierwszy raz o tym pomyślałem, no pewnie jak tam 18, 20, ale to już może być zdecydowanie za późno, bo dzisiaj, tak jak rozmawialiśmy na początku, tych punktów 9 czy nawet 15 można zdobyć za wiele wykroczeń, więc kiedy jest taki moment, kiedy warto już pomyśleć, czy lepiej tych punktów sobie nie skasować?
No każdy decyduje indywidualnie, no ale ja tak osobiście, tak na logikę analizując to wszystko, stwierdzam, że no skoro za jedno wykroczenie można maksymalnie osiągnąć 15 punktów, no to gdybym miał na koncie 9 punktów, to już bym myślał o skorzystaniu z opcji wykasowania sobie 6, bo przy 9 punktach, gdybym podpadł, że tak powiem w cudzysłowie, i zarobił 15 punktów, mam 24, czyli jeszcze nie jestem skierowany na egzamin kontrolny.
Mhm. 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 Tak.
Powyżej 9 punktów, jeżeli wpadnie 15, automatycznie już mamy przekroczony limit.
Czy kierowcy, którzy przychodzą, kierowcy doświadczeni często pewnie bardzo nawet, czy oni mają problemy ze zdaniem tego egzaminu? Bo jest taki mit, mówi się tak często, że można jeździć całe życie, 20-30 lat i być świetnym kierowcą, ale egzamin, jak się podejdzie do egzaminu kolejny raz, to już niekoniecznie się go zda.
Szczerze mówiąc, chyba najwięcej problemów te osoby mają z egzaminem teoretycznym, bo jednak tutaj trzeba troszeczkę jednak czasu poświęcić, posiedzieć, bo umiejętności w kierowaniu pojazdem im się tego nie odbierze, bo to jest już rzecz nabyta, mają doświadczenia.
Mhm.
Ale niestety w części praktycznej bardzo często gubi rutyna, nawyki, przyzwyczajenia i rzeczą charakterystyczną jest to, że uzyskują takie osoby wyniki negatywne za przekroczenie prędkości, niezatrzymanie się przed wjazdem na skrzyżowanie związane ze znakiem stop, przejazd przy skręcie tak zwanym warunkowym, strzałka czerwona, zielona przy czerwonym świetle, też bez zatrzymania.
Mhm.
No takie nawyki, rutyna, to co na co dzień kierowcy, że tak powiem, robią.
Mhm. A często zdarza się, że ci kierowcy, którzy przychodzą na ten powtórny egzamin, to oni muszą właśnie zdawać 2 czy 3 razy?
No ciężko mi powiedzieć, dlatego że no, takiej informacji szczerze mówiąc nie mam. Mogę powiedzieć, że u mnie jest to pół na pół. Są ludzie, którzy sobie świetnie radzą, widać, że przygotowani są, ale po rozmowie później słyszę, że przed egzaminem jednak osoba ta konsultowała się z jakimś instruktorem, przypomniała sobie, jakie są zasady, a najczęściej ci, którzy mają wynik negatywny, po prostu idą z marszu nieprzygotowani.
Mhm. Osoby biorące udział w szkoleniach redukujących punkty karne, to jest tak, że oni przychodzą tam jak za karę, czy to jest tak, że też rozmawiacie gdzieś tam i oni się tak naprawdę edukują i wychodzą z tego no, trudno powiedzieć lepszymi kierowcami, prawda, bo to jest jednak, no, nie doskonalimy wprost te techniki, powiedzmy, jazdy, ale że wynoszą coś z tego, to jest tak, że rozmawiacie gdzieś tam z nimi i oni faktycznie przychodzą tam po to, żeby potem jakąś naukę z tego wynieść?
Różnie bywa, jak to z człowiekiem, każdy jest inny. Zdarzają się osoby, które mam wrażenie jakby siedziały za karę, prawda, i chcą tylko wyłącznie jak gdyby uzyskać papier. Natomiast w zdecydowanej większości mamy do czynienia z osobami, które sobie bardzo chwalą tego typu spotkania, same później podchodzą, rozmawiają jeszcze jakieś tematy prywatne poruszając, ale stwierdzają jednoznacznie, że takie szkolenie raz na jakiś czas naprawdę się bardzo przydaje. A raz, że to jest okazja się dopytać, porozmawiać o pewnych przepisach, które budzą wiele kontrowersji, jeżeli chodzi o interpretację, ale jest to też okazja takiego zimnego kubełka wody na głowę wylania, bo jednak ku przestrodze pewne informacje, zdjęcia przekazuję i to jest naprawdę dobra rzecz dla kierowcy, który po prostu tylko jeździ, jeździ każdego dnia i zapomina o pewnych zasadach.
Tak.
Właśnie ta rutyna gubi czasami.
No właśnie tego dotyczyło moje pytanie, bo wydaje mi się, że kierowcy tacy, którzy jeżdżą codziennie i jakby no, jest to taka rutyna w ich wykonaniu, to często no, nie sięgają, nie przyglądają się zmianom w przepisach, nie zastanawiają się, co będzie, jak wyjadą z tego kręgu, po którym wiecznie się, prawda, gdzieś tam poruszają.
No, z kierowcami troszeczkę jest jak z małymi dziećmi. Ciągle trzeba upominać, przypominać. Ja nieraz tak się śmieję, żartując mówię, że prosty przykład podaję, że przeciętny kierowca doświadczony, dojeżdżając do skrzyżowania, gdzie jest znak stop, jak nikogo nie ma, zwolni i przejedzie, prawda? Ale gdyby zauważył to policjant i nałożył mu za to mandat karny, to podejrzewam, że tak przez tydzień czasu by się zatrzymywał, prawda? <laughs> Także właśnie coś takiego jest w nas, a my Polacy jesteśmy wyjątkowymi kierowcami i tutaj niestety gubi nas przede wszystkim nadmierna dynamika. Od lat niezmiennie dwie przyczyny, główne przyczyny wypadków drogowych to nadmierna prędkość bądź prędkość niedostosowana i nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu. One tylko się zamieniają miejscami. Ale doświadczony kierowca potwierdzi, że bardzo często nieustąpienie pierwszeństwa gdzieś tam w tle nadmierną dynamikę pośpiech ma.
Żeby uniknąć tego ponownego zdawania egzaminu na prawo jazdy, no to wiadomo, jak się trochę punktów zgromadzi, warto pójść i zredukować, żeby nie mieć jakiejś wpadki później. No ale takie pytanie troszkę może bardzo teoretyczne, ale no, a co zrobić, żeby nie musieć redukować? <laughs>
No proszę zauważyć, że ten system karania, czyli i mandaty karne, punkty karne, tak naprawdę stworzono tylko po to, żeby człowiek zachował się przyzwoicie na drodze.
Tyle wystarczy.
Ja mówię, że no, tyle wystarczy. Ja zawsze mówię, że każdy człowiek powinien mieć przede wszystkim w głowie to, że Należy tak się zachować w swoim życiu, żeby nie skrzywdzić drugiego człowieka. I na drodze chyba nam naprawdę jest to potrzebne. I ja osobiście bym sobie życzył w Polsce, żeby ludzie więcej zwracali uwagę na to, co się dzieje wokół nich, a nie skupiali się tylko na sobie. Ja to nazywam egoizmem drogowym. Ktoś dąży do swojego celu, ja muszę, ja potrzebuję, ja mam być na czas. I w moim mniemaniu taka osoba przestaje widzieć ludzi, tylko widzi przeszkody.
Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków naszego podcastu.